Jak wygląda moje pakowanie walizki dla psa? Mamy skórę wielbłąda do żucia. Pakuję karmę, którą wcześniej zapakowałam hermetycznie, aby zajęła mniej miejsca, nie spleśniała mi, nie zepsuła się od gorąca, także żeby nic jej nie trafiło. Dwie sztuki mi się od razu rozszczelniły, ale to nie ma problemu. Jako pierwsze zostaną zużyte. Co jeszcze? Smaczki, mniejsza skóra do żucia, jakieś inne smaczki, jakby dzieci chciały też bardziej się pobawić. Rosołek, chusteczki do oczu, waciki, szczotki, grzebienie, kaganiec, gdybyśmy chcieli jeździć komunikacją miejską albo wejść w jakieś specjalne miejsce. Długa linka. Teraz nie będę jej ładnie składała. Jeden z pojemników na już brudne worki. Miska. Zjemy coś? Wyjmuję zapasową miskę. <laughs> Chodź. No i teraz będzie jedzonko. Potem mamy zapasową miskę silikonową. Apteczka, w której jest między innymi środek na rozwolnienie w razie zatruć. Zabawki, czyli u nas szarpak, mata węchowa, kula oraz zestaw worków biodegradowalne do mycia zębów, witaminy na opuszki palców, szampon, Simparica, pasta do zębów. W zasadzie na początku wycieram brud tą, a później fuguję zęby pastą enzymatyczną, po czym dostaje piesek skórę do żucia. Krem orzechowy. Jeżeli bym miała jakieś trudności z połknięciem czegoś albo nałożeniem kagańca, bo dawno tego nie robiliśmy, tak dla zachęty dużo łatwiej wtedy się trenuje. I w zasadzie na ten moment to wszystko. Butelkę do wody biorę osobno oraz obrożę zapasową też jeszcze dopakuję, ale pies będzie jechał w obroży w samochodzie, dlatego szelki pójdą do walizki.